Tata czyta.
Też.
Agnieszka Nyc, koordynatorka kampanii Tata też czyta, Fundacja Powszechnego Czytania.
Monika Wróbel-Lutz, wydawnictwo Tatarak, inicjatorka kampanii Tata też czyta.
Ogromnie dziękujemy Polskiej Izbie Książki za nominację do Nagrody Specjalnej w konkursie PIKowy Laur.
Już 3 lata w kampanii Tata też czyta namawiamy ojców, wujków, <laughs> trenerów do czytania swoim dzieciom.
Dziadków. W tym roku udało nam się dzięki kampanii namówić ponad 20% rodziców, w tym właśnie tatusiów, do sięgnięcia po raz pierwszy po książkę i przeczytanie tej książki dzieciom.
Tata też czyta.
Tata też czyta.
Nazywam się Natalia Soszyńska i prowadzę Gdański Klub Książki. Chciałabym Państwu bardzo serdecznie podziękować za nominację do Pikowego Lauru. Jest to dla mnie ogromna nobilitacja oraz powód do radości. Proszę Państwa, literatura ma przywilej funkcjonowania poza czasem. W Gdańskim Klubie Książki oznacza to, że szukamy dla niej miejsc, w których może dobrze wybrzmieć. Jesteśmy więc grupą nomadów, którzy spotykają się w kinach kameralnych, kawiarniach, bibliotekach. Raz nawet byliśmy na dachu kościoła. I rozmawiamy o literaturze, która stawia nam opór, która nas przenika i czasami żartuje, że sprzedała się w Polsce w nakładzie mniej niż 1000 egzemplarzy. Proszę Państwa, jestem bardzo szczęśliwa, mogąc reprezentować Gdański Klub Książki, ale pewnie w jakimś stopniu w ogóle kluby książki w Polsce, dla których właśnie nastał bardzo dobry czas. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za tą nominację.
Katarzyna Sołtan-Młodożeniec, Fundacja Centrum Edukacji Obywatelskiej, krajowa koordynatorka Ogólnopolskiej Nocy Bibliotek od pierwszej edycji, czyli od 11 lat. W imieniu 1500 bibliotek, które co roku biorą udział w organizowanym przez naszą fundację wydarzeniu, chcę bardzo podziękować Polskiej Izbie Książki za tę nominację. Jest to skierowanie światła na Noc Bibliotek i na biblioteki za naszym pośrednictwem. Kochani bibliotekarze, bibliotekarki, bez Was to by się zupełnie nie udało, ale reprezentujemy Was my, <laughs> więc bardzo dziękuję. Co ma wspólnego promocja czytania z edukacją obywatelską, bo tym się zajmuje nasza fundacja? Wszystko, bardzo, bardzo dużo, ponieważ nie ma świadomych, aktywnych obywatelek i obywateli bez krytycznych czytelniczek i czytelników. I ideą naszej akcji, naszego wydarzenia jest promowanie czytania, ale też promowanie tych wyjątkowych miejsc, które stają się, mam wrażenie, coraz bardziej wyjątkowe, <laughs> coraz bardziej progresywne w dziwnych czasach, czyli bibliotek. Miejsc, które jako jedne z nielicznych są W samej swojej istocie niezwykle włączające, nikogo nie wykluczające, wolne od kapitalizmu, dające szeroki dostęp do dóbr kultury, które dodatkowo są wspierane przez najważniejsze zasoby, czyli przez ludzi.